Witam was serdecznie w kąciku na moim kanale, a słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w nową grę na moim kanale, którą jest Green Farm trzy. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, a my zaczynamy. Wprowadź wiek, by kontynuować. Płeć. Wprowadź poprawny wiek. Okej, słuchajcie, już jestem i my zaczynamy. Ktoś przysłał mi list. Przysłał mi list. Ciekawe, o co chodzi. Że jak w liście jest napisane, że otrzymuję w spadku rodzinną farmę i mam pomóc w jej odbudowie. Green Farm trzy. Cześć, jestem Cindy Lou. Witaj w swoim nowym domu. Zacznijmy od pracy na polu. Zmierzmy tę dorodną pszenicę. Dotknij pszenicę, aby ją zebrać. Okej. Doskonale, teraz pokażę ci, jak zasiać. A, musimy przyciągnąć. Okej. Wygląda na to, że pojawiło się nowe zadanie. Zadania to misje, które możesz realizować, by zdobywać nagrody. Okej. Co to jest? Farma bez zwierząt to jakiś żart. Twój wuj Hal miał największe stado w całym stanie. W całym stanie. Spróbujesz mu dorównać? Kup ciele gel, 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 je, krowy. O, jest krowa. Tu mam ją położyć. Młode zwierzęta nie wytwarzają żadnych zasobów. Musimy zaczekać, aż dorosną, albo użyj gotówki. No to... No użyję. Świetnie, twoja krowa jest teraz duża i silna. Och, twoja krowa jest głodna. Gdy nakarmisz zwierzęta po jakimś czasie, wytworzą one wyroby. Zaraz, a to kto? Kto to? Hej, to Harold, twój sąsiad. Przywiózł młyn do paszy. Dzięki, Haroldzie. Ha. Nie no, super imię. Dzięki naszemu nowemu młynowi do paszy możemy przygotowywać paszę dla krowy. To jest... A. I musimy zrobić paszę dla krów. Przygotuj. I mam zrobić... Dobra. Właśnie wykorzystano gotówkę. To zasób, dzięki któremu przyspieszysz bieg spraw. Teraz zajmijmy się twoją krową.
O, dałem jej jeść. A co to za jakieś kaczki latają? Gdy karmisz swoje, gdy karmisz dorosłe zwierzę, po jakimś czasie wytwarza ono zasoby. Użyj gotówki, by szybciej je zdobyć. Hmm. O, mleko mi dała. Nowe oczekiwania. Mając gotówkę możesz zarobić wszystko. Zrobić wszystko. Kupować dorosłe zwierzęta, szybciej uzyskiwać zasoby i nie tylko. Poziom drugi. Twoje gospodarstwo to teraz mała, wesoła farma. Ale fajne. Dobra. I dostaliśmy, widzę, tą gotówkę i teraz musimy zebrać to. Jeśli dodamy kolejne działki, będziemy mogli wyhodować więcej pszenicy. Spróbuj. Tu. O, widzę tu sklep, nawet ule można kupić. Działka. I ją mogę gdzie? O, kupię. Dobra robota, teraz posadźmy pomidory. Rosną dłużej, ale ich wartość jest znacznie większa. Przygotujmy ladę, abyśmy mogli sprzedać pszenicę tuż po zabraniu. W stodole możemy przechowywać różne rzeczy, dotknij jej, by zabrać ladę. W stodole mam... Jo, jest. Tu ją położymy. Przy ladzie możesz sprawdzić, czego potrzebują twoi sąsiedzi. Może komuś brakuje pszenicy. Sprawdźmy. O, dostarcz. Ale kasę dostaliśmy. Twoje gospodarstwo to teraz wesołe miejsce. Jupi! Mogę teraz odblokować byka, konia, kurę. A co to jest? W Green Farm trzy znajdziesz wiele zasobów, które pomogą ci w trakcie rozgrywki mon- w trakcie rozgrywki. Monety to twój główny zasób. Dzięki nim odrestartujesz posiadłość, kupisz działki, uprawy, zwierzęta, nowe pola, a także wszystko to, czego będziesz potrzebować, by stać się najlepszym farmerem na świecie. Dzięki gotówce z farmy możesz przyspieszyć swoje działania. To twój as w rękawie. Przygotowanie dania zaj- zajmuje zbyt wiele czasu. Wyprodukowanie mleka przez krowę trwa zbyt długo. Wykorzystaj gotówkę z farmy, aby ułatwić sobie życie. Możesz jej także użyć do kupowania elementów, dzięki którym poczynisz postępy w grze. Możesz nawet kupować za nią monety. Gotówkę z farmy można uzyskać, płacąc prawdziwymi pieniędzmi.
Nie, nie będę oglądał reklam, nie chce mi się. O, mamy trzy nowe misje. Witam, mam na imię Walt i jestem opiekunem posiadłości. Wspólnymi siłami na pewno zdołamy ją odrestartować. Zacznijmy od kuchni. Odrestartuj kuchnię. Widzisz ten dom? To twoja posiadłość. Kiedyś była ogromna, musimy ją odbudować. Dotknij jej teraz. Kuperno. Zakończ. I co? O wow! Renowacja zakończona. Udało ci się odrestartować pomieszczenie. Codziennie odwiedzaj różne pomieszczenia w posiadłości, by zebrać interesujące rzeczy. Okej. Nowe trofeum odblokowałem. Co to jest? Coś zablokowane. A tu patrzę, mam kuchnię. <gasps> Są różne przepisy, ale dopiero od czwartego poziomu mogę odblokować, więc niestety jeszcze nie mogę. Pomidorki sobie zbierzmy. A zobaczmy, czy... Mle... I jajko ktoś. Produkuj jajka karmiąc kury. Tu też mamy jajka. O, patrzcie, jak tu mamy rzeczy. Możemy sprzedać. O, to sprzedajmy z cztery pomidory. I mamy kasę za to. Mamy kolejne misje. Może teraz... Jaką potrawę powinniśmy ugotować w naszej ku- nowej kuchni? Mam pomysł. Zbierz pomidory. No już zebrałem. Zbierz mleko. Ugotuj zupę pomidorową. A ja nie mam ją ugotować, jak nawet jest zablokowana. Halo. Następne. Posiadłość wygląda imponująco, jednak zaczyna brakować nam miejsca. Widzisz tę wielką stodołę? Pokażę ci, jak łatwo zdoby- można przechowywać w niej rzeczy. Kup niski murek A na targu i umieść go. Przechowaj swój niski murek A. Weź ze stodoły niski murek A i umieść go ponownie. Okej. Co to było? Możemy... O, żeby nie zajmowała zbyt dużo miejsca. Co oni chcieli? Murek A. Ale jeszcze zobaczmy jedną misję. Jaka piękna działka. Fakt, te skały mogą okazać się uciążliwe. Lepiej, lepiej będzie, jak się z nimi zajmiemy. Usuń skały ze swojej ziemi. Gdzie są te skały? A tu. A ile tych skał jest? Tu jeszcze jest. Tu jest. Oj, nie chciałem tego krzeszka. I tu. Dobra. I to było to. Usuń krzak ze swojej ziemi. A krzaczki też. Szkoda. Tu jeszcze jest.
O, dobrze. Następne. Czas na małe przemeblowanie. Na pewno zechcesz kiedyś poprzestawiać obiekty na swojej farmie. Pokażę ci, jak to się robi. Przenieś młyn do płaszy w dowolne miejsce? A jak? No to nie wiem. Tu na przykład. Yy, następne. Oj, to nie to. Które to było to? Stwórz nową działkę. Co? A, to. Nie mówię jaką działkę. No bo w sumie... Krzywo postawiłem. Dobra. Poczekajcie, ja tą działkę przedstawię. O tu. Ale poczekajcie, może bym jeszcze jedną kupił, bo trochę tak nieładnie tak, że tu takiej jednej nie ma. To mi przeszkadza. Mogę to przenieść? Mogę. Gdzie? O tu. Jeszcze kupię nowy murek. Murek, działkę. O, o wiele lepiej. Następne to było to. I zbierz pszenicę. Ale muszę ją najpierw zasadzić. Pięć pszenic chyba było. A co my możemy kupić? Nowe pola. Kuchnia posiadłości to mamy. Upsi. Co tu? Kura de la Vare i owsianka. I jeszcze tysiąc monetek nam się przyda. Okej. Okay. Co następne? Dobra, tą pszenica. Następne zadanie. Zbierz mleko, zbierz pomidor. A, pomidory jeszcze musimy zasadzić. I musimy mieć jeszcze nowy level. To poczekajcie, to może zrobimy y, paszę dla krów, żeby naszą krówkę nakarmić. I może... Nie, mamy... Ym, no właśnie, u, patrzcie, tu możemy nawet robić y, mordoklejki karmelowe. Dziw, dziwna nazwa, nawet karmel, mo- karmel możemy zrobić. Brązowy cukier. Dobra, już prawie pszenica jest. Obiecująca farma! Jest zupa pomidorowa, mamy zupę. Super. I mamy nową misję. Ktoś majstrował <laughs> przy samolocie opryskowym i zgubił skrzydła. Nie ma skrzydeł, nie ma samolotu, nie ma samolotu, nie ma nawozu, nie ma nawozu. Odzyskaj skrzydło samolotu, odzyskaj sta stabilizator samochodu, odzyskaj śmigło samolotu. A co to jest? Dzięki.
Znajdujesz śmigło samolotu. Znajdujesz stabilizator. I mamy to. I co? Aha. Przesuń zwierzę na każdym zwierzę. Ej! Coś my tu mamy. To! Proszę bardzo. To mi było pewne. Odzyskaj skrzydło samolotu. A tu jeszcze są. Młotek? Tu jest. Okej. Mm, I co? Koniec? Koniec. Aha. A, to jest targ. Dobra, mm, tu. Mm, ale tyle mam kasy wydać? Na niego? I co dalej? Mam go umieścić w stodole? I co dalej? I wejść ze stodoły mis- niski murek. I co? Pis, piskle. Delaware. A to jest ta kura, co możemy kupić nowy... Nowy wiecie co. Yy, nowe pole. Dobra. Bierzemy to piskle i kładziemy je. Yy, I zbierz jajka. Ale poczekam. Niech sobie rośnie. Ale to sprzedam. Okej. Okay. Przepraszam, mes- Messenger. Yy, tu mamy. Zbierz mleko. Muszę zrobić pasz. Mm. Dobra, to ja widzę, że jesteśmy my. Mm. A właśnie, możemy zrobić zupę pomidorową. Aha, to jedno mleko nam jest jeszcze potrzebne, okej. I co teraz z tą kurką? Aha, ona rośnie sobie. Tu mamy zwierzaki i w ogóle. A to co to? O, tu jest skład z paszą. Okej. Dobra, przyspieszę tam. Dobra. Masz, krówko, i ciebie też przyspieszę. O, teraz też jedzenie. Mm, proszę. Się robi jedzonko. Okej. A, tu jest koło fortuny. Mm, a, krowa tam. Musimy poczekać za krową. Poczekajcie, zobaczymy jeszcze jakieś inne misje. Zbierz jajka. Następne. Przesuń zwierzę.
Dobra, przesun- no, przesunąłem. Nie tu. Tu. Przesuń zwierzę na karmę zwierz. Aby je przesunąć. O. A ja przesunę ją na to miejsce, gdzie wcześniej. Nakarm zwierzę. Okej. Dobra. Wiem, że wydaje... Całkiem poważna farma. Co to jest? Świnia! Owsianka! Dziękuję bardzo. Yy, co my tu mamy? Twój wuj Hal był całkiem niezłym kolekcjonerem. Odbudujmy jego dawną salę. Może ty także zaczniesz coś kolekcjonować? Salę kolekcji? Gdzie jest sala kolekcji? Nie? Gdzie jest sala kolekcji? Tu nie ma. Tu nie ma. Gdzie jest? Powiem wam, nie chce mi się szukać tego trzy godziny, więc... O, właśnie, nakarmimy swoją kurkę. O. I mamy nowe zadanie. Ludzie na farmie są naprawdę spragnieni soku pomarańczowego. Powinniśmy wytworzyć sok, a następnie go sprzedać. Zacznijmy jednak od zasadzenia jabłoni. Zasadź jabłoń. Mamy. Ym... Czy ja słyszę jakiegoś lisa? Dziwne. Okej, mamy postęp. I zbierz jabłka. No niech już wam będzie. Proszę. Co następne? Umieść działkę, zasiej pszenicę. Ile jeszcze tych działek będę musiał kupować? Bo to nie wiem. O. Dobra. I zasiej tą pszenicę. Dobra. Ale tych zadań. W porządku, dzieciaku. Naprawiłem samolot opryskowy, jednak nim wzbijemy się w powietrze, musimy go naładować. Wal- Walta? Nawozu wypełni... Co? Nie rozumiem. Poproś Walta. To to jest Walt. To nie. Poproś Walta. A, my go poprosiliśmy tam. Musimy teraz poczekać na jajka i na mleko. I nie, nie, cieniste pole. Okej, czyli tylko nam brakuje ta owsianka. Pomiń? Co to jest pomiń? Tą pszenicę. Ale już ona się robi.
Dobra. Okej, słuchajcie, już jestem, już pszenica mi urosła. I co? Tu. A, z... o! Mamy mleko. I ugotuj zupę pomidorową. W końcu! A poczekajcie, jak się robiło to... Tą owsiankę? Tu jest. O, też mogę zrobić, dobra. To robimy. I co, znowu ta krowa jest głodna? Okej. Psy! Ale od poziomu dziesiątego i nawet dalmatyńczyk jest. Dobra. Czekajcie. Yy, gdzie to było? Tu. Yy, tu są psy. pięćdziesiąt procent, a tu jest po prostu pies chroni twoją farmę przed drapieżnikami. Okej. Mm. Ładne pole. Jak będziemy mieli tą owsiankę. Patrzcie, już zaraz będzie. Super. Dobra. Yy, krowa. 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 Yy, dobra. O, mamy tą owsiankę. Teraz możemy kupić to pole? Aha, wymagane zadanie jest, zadanie jest jakieś. Salę kolekcji. A gdzie jest ta sala kolekcji? Nie ma. No patrzcie. Tu klikam i tylko takie coś jest. Tak jakbym tego nie miał w ogóle. Dziwne. Yy, ugotuj zupę pomidorową. Yy, a nic tu nie pisz. Yy, chwila. A tu? Nie wiem, co to jest ból. Poczekajcie, wezmę tylko tą zupę pomidorową, to może... I? Podaną zupę. Patrzcie, zaraz mam nowy level. I teraz? Teraz? Krowa i kura. Nie, jeszcze. O, patrzcie, mamy dwie nowe misje. Ul będzie bardzo zmęczony, gdy skończy naprawiać samolot opryskowy. Zbierzmy składniki i ugotujmy mu zupę pomidorową. Ale przed chwilą zrobiłem zupę pomidorową. Co ja miałem tam pomidory i dwa mleka. O Boże, to, to drogą, drugą krowę musimy. Owsiankę w kuchni, sprzedaję owsiankę przy ladzie.
Dobra, słuchajcie, muszę jednak chyba kupić y, następną krowę. Patrzcie, mamy nową krowę. To kupimy ją. Yy, znaczy ciele. Yy. O, tu może być. Yy. Nie masz dość paszy. Okej, słuchajcie, to by było już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. A jeżeli chcecie następny odcinek z Green Farm trzy, to zostawcie osiem łapek w górę. To na pewno nagram. A ja się z wami żegnam. Pa!